Dobra, wchodzę na Robloxa, Robloxa. Kabel, a tam dużo ludzi. Roblox to mój świat. Zawsze tam chodzę codziennie. Roblox to mój świat. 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 Tam chodzę na imprezy każde. I co mnie to chce? Straciłem konto. I tak wygramy. Roblox to mój świat. Roblox to mój świat. Robloxy to mój świat. Robloxy to mój świat. Roblox to mój świat. Roblox to mój świat. Mijam tam codziennie na imprezę. I co mnie to obchodzi, że straciłem konto. I tam coś się dzieje na Robloxie codziennie. Ja tylko patrzę moją mała dziewczynę.